Cześć wszystkim! W tym filmie pokażę Wam kilka prostych sposobów, jak sprawdzić, czy jajko jest jeszcze świeże, czy już się zepsuło. Dowiecie się, na co zwrócić uwagę, żeby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek w kuchni. Omówimy kilka metod od sprawdzenia daty ważności, przez test w wodzie, a z po obserwację samego jajka. Zapraszam do oglądania. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak rozpoznać, czy jajko jest zepsute. To temat, który dotyczy chyba każdego z nas, prawda? Nikt nie lubi niespodzianek w kuchni, zwłaszcza tych o nieprzyjemnym zapachu. Zacznijmy od tego, co tak naprawdę rozumiemy przez zepsucie jajka. Mówimy tu o procesie psucia się, który rozpoczyna się od momentu zniesienia jajka przez kurej. Wewnątrz skorupki zachodzą zmiany mikrobiologiczne, które prowadzą do rozkładu białka i żółtka. Te zmiany są stopniowe, ale w końcu prowadzą do tego, że jajko staje się niejadalne, a nawet niebezpieczne dla zdrowia. Zauważalne objawy to przede wszystkim nieprzyjemny zapach, zmiana konsystencji białka i żółtka, a także zmiana koloru. Z czasem bakterie rozwijają się w coraz większym tempie, wytwarzając szkodliwe substancje. Dlatego tak ważne jest, aby umieć rozpoznać zepsute jajko. Jak więc określić, czy jajko jest zepsute, używając samego jajka? Najprostszym sposobem jest oczywiście sprawdzenie zapachu. Jeżeli jajko wydziela siarkowy, nieprzyjemny zapach, to znak, że jest zepsute. Nie wahaj się go wyrzucić. Kolejnym sposobem jest sprawdzenie wyglądu jajka. Pęknięcia w skorupce to jasny sygnał, że jajko może być zanieczyszczone bakteriami. Podobnie, jeżeli zauważysz, że białko jest wodniste, a żółtko rozlane i o niejednolitej konsystencji, to również wskazuje na zepsucie. Możesz również włożyć jajko do miski z woda. Jajko świeże opadnie na dno, jajko starsze, ale jeszcze jadalne, będzie leżało na boku, a jajko zepsute będzie unosić się na powierzchni. Pamiętajcie, że te metody są pomocne, ale nie zawsze dają one 100% pewności. Określenie świeżości jajka za pomocą modlitwy. To oczywiście żart. Nie ma żadnej naukowej metody określania świeżości jajka za pomocą modlitwy. To tylko przykład, który pokazuje, że należy polegać na sprawdzonych metodach, a nie na wierzeniach. A co z określeniem zepsucia jajka za pomocą obrazu? Tutaj również nie ma żadnej magicznej metody.
Obraz jajka może nam jedynie pokazać jego wygląd zewnętrzny, ale nie powie nam nic o tym, co dzieje się w środku. Dlatego, aby mieć pewność, że jajko jest świeże i bezpieczne do spożycia, należy zastosować opisane wcześniej metody. Pamiętajcie, że zdrowie jest najważniejsze, a uniknięcie spożycia zepsutego jajka może uchronić nas przed nieprzyjemnymi konsekwencjami. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak rozpoznać, czy jajko jest zepsute. To ważna umiejętność, bo nikt nie chce zjeść jajka, które pachnie siarka i wygląda jak COS z filmu grozy. Zaczynamy! W nocy, kiedy większość z nas śpi, w jajku zachodzą powolne, ale nieubłagane zmiany. Bakterie, które mogły dostać się do środka przez mikroskopijne pęknięcia w skorupce, zaczynają swoją pracę. Nawet jeśli jajko wygląda na idealne, w środku mogą już zachodzić procesy psucia. To właśnie dlatego tak ważne jest, żeby zwracać uwagę na kilka kluczowych sygnałów. Przejdźmy do białka. Pierwsza rzeczą, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, jest jego konsystencja. Świeże białko jest klarowne i błyszczące. Zepsute białko staje się wodniste, rzadkie, a jego kolor może zmieniać się na lekko mętny, a nawet żółtawy. Dodatkowo może pojawić się nieprzyjemny zapach, nawet zanim rozbijemy jajko. Czasem zauważymy też obecność ciemnych plamek lub włokien, to zdecydowanie znak, że jajko nie nadaje się do spożycia. Pamiętajcie, że nawet minimalne zmiany w konsystencji i kolorze białka powinny wzbudzić nasza czujność. Teraz przejdźmy do żółtka. Podobnie jak w przypadku białka, świeże żółtko jest wypukłe, jędrne i ma intensywny, żółty kolor. Zepsute żółtko staje się płaskie, wodniste, a jego kolor błędnie. Może też pojawić się nieprzyjemny zapach, a nawet zielonkawe zabarwienie wokół żółtka. To ostatnie jest szczególnie niepokojące i świadczy o zaawansowanym procesie psucia. Jeśli zauważycie jakiekolwiek odchylenia od normy, lepiej zrezygnować z jedzenia takiego jajka. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Jak znaleźć czarownika? No dobra, żartuję. Nie ma tu żadnego czarownika. Ale jest kilka prostych testów, które możemy wykonać, żeby sprawdzić świeżość jajka. Na przykład możemy włożyć jajko do miski z woda.
Jajko świeże opadnie na dno i ułoży się poziomo. Jajko nieco starsze, ale jeszcze jadalne, będzie stało pionowo. A jajko zepsute będzie unosić się na powierzchni. To prosty i skuteczny sposób na wstępną ocenę świeżości. Pamiętajcie jednak, że to tylko test orientacyjny. Najlepszym sposobem na uniknięcie wątpliwości jest zwrócenie uwagi na wygląd i zapach jajka przed jego przygotowaniem. Co robić, gdy już mamy pewność, że jajko jest zepsute? Proste: wyrzucić je do śmieci. Nie ma sensu ryzykować zatrucia pokarmowego. Lepiej zapobiegać niż leczyć, prawda? Pamiętajcie o regularnym sprawdzaniu daty ważności jajek i o tym, żeby przechowywać je w odpowiednich warunkach, czyli w lodowce, w oryginalnym opakowaniu. To pomoże Wam uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek i zapewni bezpieczeństwo Waszego zdrowia.